Witam wszystkich, siemano majstry. Pokażę wam taką ciekawostkę. Kto się domyśla, co to jest? Słuchajcie, to jest stempel trzymający ścianę. Teraz nie wiem, czy mi się to uda. Pokażę wam zajebiste pęknięcie, które sobie idzie, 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 idzie i gdzieś tam zanika. I to jest stempel, który <laughs> trzyma tą ścianę tej kamienicy, żeby się nie przewróciła. Stempel jest drewniany, zabity betonowymi kołkami. A tu jest taka szpara. I to jest mur, który właśnie się kładzie. I tam na górze jest pęknięcie, o tutaj. No i tu się zaczyna ten stempel, który to wszystko trzyma. Ciekawe, kiedy to pierdolnie i komuś zrobi krzywdę. Jak myślicie? Super, nie? Trzymajcie się, cześć.